Dzień dobry, witam w podsumowaniu trybów warunkowych. Obiecałam Wam w poprzednich trzech spotkaniach, że stworzę również odcinek, w którym podsumujemy wszystkie tryby warunkowe. I takie podsumowanie właśnie dzisiaj dla Was przygotowałam. Jest to podsumowanie, ale również świetne powtórzenie. Mam nadzieję, że w momencie, kiedy już wszystkie tryby po troszeczku znacie, a bynajmniej spotkaliście się z nimi, ten film będzie dla Was najistotniejszy. Nie będziecie musieli oglądać trzech poprzednich, aby zrozumieć, w jaki sposób tryby warunkowe funkcjonują w języku angielskim. Tak jak wspomniałam wcześniej, w języku angielskim mamy cztery tryby warunkowe, jednak skupimy się na pierwszym, drugim i trzecim. O zerowym trybie warunkowym nagram oddzielny odcinek, gdyż on jest troszeczkę oderwany od całego konceptu trybów warunkowych. Zatem pierwszy tryb warunkowy. Podsumowując, pierwszy tryb warunkowy złożony jest z po if mamy present simple, z drugiej strony mamy podmiot, will i czasownik w formie podstawowej. Czyli przykładowe zdanie w pierwszym trybie warunkowym wygląda następująco. If Anna doesn't do her homework, her teacher will be angry. Pamiętajcie o tym, że pierwszy tryb warunkowy dotyczy przyszłości, czyli po polsku to zdanie brzmiałoby: jeśli Anna nie zrobi pracy domowej, jej nauczyciel będzie zły. Oznacza to, że Anna siedzi przed pracą domową i myśli sobie, Boże, jeśli ja nie zrobię tego, tej pracy domowej, mój nauczyciel będzie zły. Czyli jest jeszcze przed faktem, czyli myślimy o przyszłości. Jeśli Anna nie zrobi pracy domowej, jej nauczyciel będzie zły. Tryby warunkowe poukładane są w bardzo logiczny sposób. Pierwszy tryb warunkowy dotyczy przyszłości. Robimy krok do tyłu, czyli przechodzimy do drugiego trybu warunkowego. Czyli skoro pierwszy mówi o przyszłości, to drugi tryb warunkowy będzie mówił o teraźniejszości. Jeden krok do tyłu. Zatem jak wygląda drugi tryb warunkowy? Po if mamy past simple, natomiast drugie zdanie jest podmiot, would i czasownik w formie podstawowej. No i spójrzmy na przykładowe zdanie, aby szybciutko sobie przypomnieć, jak ta konstrukcja wygląda w rzeczywistości. If I had a dog, I would walk more. Tak jak wspomniałam, jest to mówienie o teraźniejszości, a w zasadzie gdybanie na temat teraźniejszości, bo to zdanie w języku polskim przetłumaczylibyśmy w następujący sposób. Gdybym miała psa, chodziłabym więcej. Teraz tego psa ja nie mam i nie chodzę, a chciałabym. Zatem jest to gdybanie na temat teraźniejszości. Skoro z, przysz- z przyszłości przenieśliśmy się do teraźniejszości, czyli aby użyć trzeciego trybu warunkowego, musimy przenieść się w przeszłość. Z teraźniejszości robimy krok do tyłu i mówimy o przeszłości. Czyli trzeci tryb warunkowy wygląda w sposób następujący.
Po if mamy past perfect, z drugiej zaś strony mamy podmiot, would, have i dopiero jest czasownik, ten konkretny czasownik z końcówką ed, bądź trzecia kolumna czasowników nieregularnych, czy też mówiąc po angielsku past participle. Przykładowe zdanie. If we hadn't driven so fast, the accident wouldn't have happened. Gdybyśmy nie jechali tak szybko, wypadek nie zdarzyłby się. Oznacza to, że jechaliśmy szybko, wypadek zdarzył się, leżymy w szpitalu, jesteśmy połamani i teraz gdybamy, co by było, gdyby w przeszłości, gdybyśmy w przeszłości nie zrobili jakiegoś błędu. Na przykład. Czyli zdanie brzmi, gdybyśmy nie jechali tak szybko, wypadek nie zdarzyłby się. I teraz popatrzcie na to, ponieważ mówię, że tryby warunkowe są poukładane w logiczny sposób i tak też jest. Ważna rzecz jest, aby pamiętać o tym, że w pierwszym trybie warunkowym, mimo że mówimy o przyszłości, po wyrażeniu if używamy czasu teraźniejszego. Robimy krok do tyłu. Aby wyrazić teraźniejszość, czyli aby użyć drugiego trybu warunkowego, robimy krok do tyłu i mamy zamiast teraźniejszości wyrażamy ją za pomocą przeszłości. I teraz trzeci tryb warunkowy. Skoro mówimy o przeszłości, to w języku angielskim tę przeszłość wyrażamy za pomocą zaprzeszłości, czyli za pomocą czasu past perfect. Do uporządkowania pewnych zagadnień gramatycznych bardzo często stosuję oś czasu, ponieważ ona pomaga mi zrozumieć, o jakiej przestrzeni czasowej mówię, używając danej struktury gramatycznej. I tak też jest z trybami warunkowymi. Na osi czasu wydarzenia układamy chronologicznie i tak samo ułożymy tryby warunkowe. Czyli nie bez przyczyny mamy pierwszy tryb warunkowy po prawej stronie, w środku umieścimy drugi tryb warunkowy i posuwając się na osi czasu wstecz, mamy trzeci tryb warunkowy. Czyli mamy przestrzeń czasową przyszłość, future, następnie mamy teraźniejszość, czyli present, następnie mamy przeszłość, czyli past. I teraz uważajcie, w języku angielskim mamy jeszcze jedną przestrzeń czasową, której w zasadzie w języku polskim nie mamy. Jest to zaprzeszłość. Zobaczcie, jak to pięknie układa się na osi czasu. Przyszłość, teraźniejszość, przeszłość i zaprzeszłość. Bardzo logicznie. I tak samo poukładane są tryby warunkowe. Popatrzcie. Aby wyrazić przyszłość, czyli aby użyć trybu warunkowego pierwszego, musimy posłużyć się teraźniejszością. Aby, czyli czasami, czasem present simple. Aby wyrazić teraźniejszość, musimy użyć w drugim trybie warunkowym przeszłości, czyli past simple. Aby wyrazić przeszłość w trzecim trybie warunkowym, wykorzystujemy czasy past perfect. I tak wygląda podsumowanie trybów warunkowych. Jeśli macie wątpliwości, jak zbudowane są tryby warunkowe w języku angielskim, proponuję obejrzeć wszystkie trzy wcześniejsze odcinki, czyli odcinek na temat pierwszego trybu warunkowego, odcinek na temat drugiego i na temat trzeciego trybu warunkowego. Jeżeli chcecie tylko powtórkę do matury szybką, zachęcam do obejrzenia podsumowania. Dziękuję pięknie za dzisiejszy odcinek. Jest krótko, zwięźle i na temat, mam nadzieję. A jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, macie jakiekolwiek pytania, zachęcam do komentowania filmu. Dziękuję pięknie i do zobaczenia w następnych zagadnieniach gramatycznych.